Trenerów trochę słyszałam, tak, bo ponoć się słuchałam, ale nie słyszę. W ogóle nie słyszę. A, narożnik mojej przeciwniczki słychać było. Słyszeli, ona nie ma siły, ona nie ma już kondycji, idź za nią, to ostatnia twoja szansa, idź za nią. I ona tak jakby chciała się na mnie rzucić, ale ja się oddalałam, głowę mi łapała, ja się wyrywałam. We freak fightach, jak siądzie ci głowa, jest po tobie. Jest po tobie. Po walce poszłam do przeciwniczki, pogratulowałam jej. Mówię, byłaś dużo lepiej przygotowana, jak się spodziewałam. Gratuluję. Następnym razem musisz wiedzieć, z kim zadzierasz. No i powodzenia. No i tyle.